No i co? I nie odmówiłem sobie. Jestem i oglądam roślinki. Może coś jeszcze wybiorę i coś kupię. Zobaczymy. O, małe są. O nie, tu i to wybierać nie będę. I kupione. Co prawda liczyłem na cykasa, ale no trudno. O! Co mi się przewraca? No muszę trzymać. O nie. No dobra. No cześć, witam Was w mojej szklarni. No jak już wiecie, kupiłem palmę kokosową. Żona jeszcze sobie wybrała taką małą dracenę. No i kupiła sobie trawy. Muszę teraz to wszystko poprzesadzać. A jak już tu jestem, to Wam pokażę moje malutkie oddzielone Dwarf Cavendish. No zaczęły już rosnąć, także się poprzyjmowały. Welutinka zaczęła wypuszczać odrost. Normalnie jestem, aż jestem zdumiony.
Lasiokarpa. No coraz ładniejsze, takie duże liście już zostaje. No, daktylowiec sobie rośnie. No nie wspomnę już o tej okazałości. Już jest przyniesiona do szklarni, bo żeby tu miała ciepło, bo jednak jest dosyć ciepło, ale co no. Nie wiem, tu jest duża wilgoć panuje i grzyba faktycznie dostała ta palma. Ten bananowiec, muszę wziąć go opryskać i to porządnie. Dzisiaj kupiłem opryski. Brugmansja rośnie sobie jak na drożdżach. No i pepino. To wczoraj się dopatrzyłem, że mam mszycę i musiałem pryskać, ale już widzę, że mszycy się pozbyłem. Kwitła, nie wiem, czy zawiązała owoce, czy nie. Okaże się za jakiś czas. To także tak to wygląda na razie tu w szklarni. A, co zrobiłem? Założyłem folię bąbelkową. Przynajmniej na boki i na ten. No jeszcze szczyty zostały, ale na szczyty to jeszcze czas jest. Helikopter leci. Mówię, bo tak mam trochę mało czasu, mam i nie wiem, zobaczymy, jak to będzie zdawało egzamin. Muszę jeszcze podopracowywać to wszystko, no. A teraz wezmę się, zabiorę za przesadzanie roślinek. O, wezmę, naszykuję ziemi pod palmę. Wziąłem trochę piasku, ziemi kwiatowej i trochę takiego substratu torfowego, żeby była taka przepuszczalna. No myślę, że będzie dobra. Może jeszcze trochę umieszam. Powiem Wam, że różnie tak daję.
Z tymi ziemiami. Nie kupuję jak inni jakichś tam wokasów czy coś tam takiego. Po prostu raz, że u nas nie ma takiej ziemi. Kupuję w miarę, jaką mogę dostać. Ostatnio szczerze kupiłem dwie palety na Allegro. I nawet jestem zadowolony, bo stwierdziłem, że mnie taniej to wychodzi. Jak mam jeździć do marketu i kupować po parę woreczków i przywozić. Jadę, nie muszę jechać, przywiozą mi na miejsce, na miejscu mi zładują i mam spokój. No, fajna, przepuszczalna będzie. No, w taką donicę wsadzę, myślę, że będzie chyba. Ha, ha, ha. Wiecie, co się stało? Brakło mi miejsca <laughs> na karcie. I tak się starałem, ładnie mówiłem, co robię, jak ją wsadzam, jakie korzenie ma przerośnięte i tu... No, to już widzicie, jak jest wsadzona. Podleję, no ale co zrobić, no. Nie pomyślałem. Podlejemy. A też trochę po tym kokosie też, niech sobie tam ma, niech się cieszy. I trafi zaraz w kąt, a później wam pokażę, co tam słychać u moich roślinek. Jeszcze wsadzę te trawy. Małżonce tą roślinkę wybrała sobie. A no. Dzisiaj na moim Instagramie dostałem napis, no oczywiście, że kupiłem sobie palmę, no to ktoś skomentował, że no wujek, tobie palma naprawdę odbiła. Że już tyle tych palm masz. <laughs> A co? A kto zabroni? Dobra, do zobaczenia za chwilę. U was też zapowiadają, że dzisiaj będzie 3 stopnie tylko w nocy. Przyniosłem tą alokazję tu do szklarni. Zobaczcie, tego liścia wypuściła ostatnio. Piękny, duży, zobacz. Do porównania, naprawdę. I tu ma jeden odrost idzie, drugi odrost, drugi odrost idzie.
I hibiskusy przyniosłem, bo one takiej temperatury to już nie wytrzymają. A naprawdę każdy z nich inaczej kwitnie, inne kwiaty ma i są niesamowicie, przypominają mi moje podróże. Jak tak kwitną, nie? A siedzę sobie na tarasie, to zaraz mi się wspomina. Tak, no wiecie. Leżaczek, drineczek, o. I hibiskusy. No pomału zapełniam. Nie wiem, jeszcze mam te pomidory <laughs> dojrzewające, no ale jakoś tam ma być tylko parę dni chłodu. Później ma znowuż być ciepło. Także myślę, że źle nie będzie. Zaraz pójdę do ogródka, pójdziemy, to wam pokażę, co tam jeszcze u mnie, co na razie zostawiam i jak to jeszcze porosło wszystko. No, do zobaczyska. No, już dochodzimy. Widzicie to miejsce, co wam mówiłem? Tu cały czas słońce świeci. I tu trafi ta palma. A co o niej słychać? Słuchajcie. Ten liść, tamten, ten rozwinął się u mnie. Ten się rozwija następny. I zobaczcie, jaka ładna duża dzida idzie. A pasjoczek, no ładnie śmaga, cały czas idzie. Ja na razie zostawiam. Ja myślę, że nie będzie tak źle i wytrzymają. Maurycy, mój Maurycy. Oj, głowę muszę zadzierać. Lufę kręci. Ładną. Ale zobaczcie, zobaczcie. Zobaczcie. Jaki jest wielki. A ta juka, te kolory jej. No są niesamowite. No. A ten drugi Maurycy też lufę kręci. Ja mam nadzieję, że jeszcze będzie ciepełko i będzie ten. A tu kwiateczki mojej małżonki. Dalie. Powiem wam szczerze, że piękne są dalie. Ja się tam zachwycam nimi. Ten kolor, ten, zobaczcie. Przepiękny. No. A co tam jeszcze? No to już zostawiam tutaj na razie. Z tego co wyczytałem, to są te kordyliny w miarę wytrzymują. No i moja Waszyngtonia tak samo, także że tutaj nie wiem jeszcze tego Beniamina, ale chyba zostawię. No także widzicie, Trochę się obawiam, może panikuję niepotrzebnie, ale jako nowicjusz, no to co się dziwić nowicjuszowi, słuchajcie, co się dziwić. Też musicie czasami zrozumieć takiego nowicjusza. Karłatka. Ach, moja piękna karłatka też ładnie wyciąga. Słuchajcie, ten. Ona jest aż taka sztywniutka jest, nie? No. Ech, oleandry. Nawet jakby lekko go przyłapał mrozik, to się nic mu nie stanie. Już nieraz miał -1, 2, ale zobaczcie, od deszczu jak tak padało, to te przekwitnięte kwiaty takie się brzydkie robią, nie? No zobaczymy. No. Ale to tu musi później trafić wszystko do szklarni. No oprócz palm, oprócz tracha. No, też jest. Jak tego liścia, słuchajcie, ten ogonek liściowy, to on był, jego nie było, a on wyszedł tutaj u mnie. No. Tutaj jak patrzę, słuchajcie, to codziennie ogonek jest już wyżej, widać go, nie? Nie wspomnę już o tej tamtej, o cukierni. Ach, pięknie. Wiecie, co mi się podoba w tym Enseted Green? Ta żyła, ta czerwień i ta zieleń. Jest niesamowita. Jest piękna. A kupiłem go w czerwcu od Karli. Jejku, to był malutki bananik. A teraz jest naprawdę, naprawdę już jest ładny okaz. Nawet nie pomyślałem, że on tak śmagnie zresztą. Maurelasy, kurczę, tak porosły, a to przecież ten sam gatunek jest. To jest coś pięknego. Powiem wam, że takiego bakcyla dostałem na te rośliny, że szok. Ja zazwyczaj je tylko oglądałem w naturze. No, jak tak człowiek jeździł tam po Azji czy tam innych krajach. Ale no nie, tam na przykład nie widziałem maurelasów, nie? Czy takiego greena. No. A powiem wam, że naprawdę no zawsze kochałem te rośliny. A teraz mogąc mieć je u siebie w ogrodzie, no to naprawdę. Jak tak oglądałem filmy innych youtuberów, ich ogrody, ich palmy i bananowce, mówię, matko, czy można mieć coś takiego? Można mieć. Powiem wam szczerze, że można mieć. I dzisiaj to wiem.
Nabieram doświadczenia. Z dnia na dzień zawsze coś tam, jak to się mówi. Mam nadzieję, że to wszystko przetrzymam przez zimę i będę mógł się cieszyć. Będę mógł co pokazać Wam w przyszłym roku. A na pewno jeszcze coś dokupię, bo po prostu kocham. Zawsze zresztą kochałem zieleń, ogród stąd, dlatego mam taki duży ogród. Dobra, to wszystko na dzisiaj. Miało być krótko, zwięźle, a jak zazwyczaj zawsze się rozgaduję. Może nie mówię śmiesznie, tak jak inni, z humorem, no może i tylko snuję wywody. Trzymajcie się. Do zobaczenia, do następnego razu. Cześć Wam.